Jadę. I zwierzątko. Gdzie jest zwierzątko? Gdzie jest zwierzątko? Tu jakiś gościu z torbą ucieka. Pewnie spał tu gdzieś, skitrany. A zwierzątko? Zwierzątko. Wołamy nasze kochane zwierzątko. Gdzie jest Pyza? Gdzie ona jest? Gdzie jest Pyza? Przyjdzie do nas czy nie? Miejmy nadzieję, że przyjdzie. Musimy ją zawołać. Pyzulka! Pogoda jest taka. Zbiera się wiatr. I chyba zaczyna padać. No niedobrze. Gdzie ona jest? Nie ma Pyzy. Pewnie gdzieś jest na spacerku. Albo zamknięta w domu. Nie wypuścili jej biednej. Zamknęli ją w domku. Gdzie jest ta Pyza?